Jaka jest Twoja pasja? O czym marzysz? Co sprawia Tobie przyjemność? O tym właśnie będzie, moi kochani, dzisiejszy odcinek, także krótka czołóweczka i zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was już w ten środowy, cudowny poranek, punktualnie o godzinie 5. I co? Zaczynamy kolejny poranek motywacyjny. A żeby go dobrze zacząć, to posłuchajcie cytatu na dziś. Podążaj za swoją pasją, a sukces będzie podążał za tobą. Moi drodzy, niezależnie co sprzedajecie, jakie usługi świadczycie, jaki projekt realizujecie, jeżeli do niego nie będziecie przekonani, to go po prostu nie zrealizujecie. Taka jest prawda, moi drodzy. Zawsze powtarzałem, pracując w różnych firmach, kto mnie zna, to wie, że byłem dosyć długo związany z handlem, że byłem dyrektorem. I zawsze powtarzałem jedną rzecz. Każdy produkt możesz sprzedać. Każdą usługę możesz sprzedać. Ale musisz być do niej po prostu przekonany. Musisz być przekonany, że ona jest dobra. Że ona przyniesie jakąś korzyść twojemu kupcowi. A nie będzie to tylko i wyłącznie wciśnięcie tej usługi, tego produktu, aby zarobić. Moi drodzy, mam na swoim koncie kilka restrukturyzacji. I zawsze powtarzałem jedno. Aby restrukturyzacja doszła do skutku, aby była możliwa, aby była zgoda pracowników, taka zgoda społeczna, można powiedzieć, bez której nie da się wykonać restrukturyzacji żadnej firmy. Już tu nie mówię na poziomie zarządu, ale na poziomie pracowniczym.
To musi być wyznaczony cel, pokazana droga i każdy musi ją zrozumieć. Dlaczego podejmowane są kroki? Dlaczego podejmowane są czasami trudne kroki? Bo jeżeli tego ktoś nie zrozumie, moi drodzy, to nie będzie chciał podążać tą trudną bardzo często ścieżką. Jeżeli, moi drodzy, będziecie wykonywać jakiś zawód, który nie będzie dawał wam satysfakcji, będziecie po prostu nieprzekonani do tego, co robicie, żadne pieniądze, gwarantuję wam, nie zrekompensują wam tego takiego negatywnego samopoczucia i będziecie mieć takie poczucie, ja to robię tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Ja to robię, bo mi się opłaca. I zdradzę wam sekret w tym momencie. Jeżeli mielibyście przekonanie, że to, co robicie, jest dobre, a nie tylko przynosi korzyści finansowe, to gwarantuję wam, żebyście pracowali mniej, abyście mieli takie same pieniądze. A jeżeli byście chcieli zarobić te większe pieniądze, to wystarczy, żebyście tylko i wyłącznie pracowali tak jak teraz. Jakie to banalne, jakie to proste, moi drodzy, ale taka jest prawda. Jeżeli ktoś zostanie dla przykładu fotografem, bo wyszedł z założenia, że dobre pieniądze można z tego zarobić. Okej, zrobi jedną, drugą fotkę, może zmontuje jakiś film, to już bardziej montażysta. Ale nie będzie miał takiej cierpliwości, takiej pasji w sobie, takiego wyczucia. Czy w dłuższej perspektywie będzie osiągał korzyści? Oczywiście, że nie, moi drodzy. Jeżeli kardiolog, inaczej pediatra, nie będzie, ta praca nie będzie go pasjonowała, nie będzie lubiał dzieci, to, moi drodzy, prędzej czy później po prostu tą swoją frustrację będzie przerzucał na te dzieci. Stanie się nieskutecznym lekarzem, niesympatycznym lekarzem. I te lata, które poświęcił na naukę, te lata doświadczenia nic nie będą znaczyć. Będzie zarabiał coraz mniej. Będzie miał coraz gorszą opinię. I teraz, moi drodzy, pytanie, czy o to chodzi? Tak często boimy się podjąć ryzyko. Tak często boimy się. I nawet wiem dlaczego, bo ja też się bałem powiedzieć, ja chcę w życiu robić to. To mnie pasjonuje. To mi daje satysfakcję.
Bo cały świat mówi, moi drodzy, nie, tu nie zarobisz. Tatuś, mamusia, brat, siostra, znajomi powiedzą, tu nie będziesz miał lepszych pieniędzy. Zostań tym chirurgiem. No przecież tatuś jest mecenasem, no zostań tym mecenasem, będzie łatwiej, pomożemy ci. I masz prawo wyboru. Czy chcesz się męczyć? Czy chcesz zostać tym fotografem? A gwarantuję ci, że jeżeli będziesz robił coś z pasją, to w każdym zawodzie, niezależnie czy będziesz hydraulikiem, budowlańcem, to te pieniądze zarobisz. Nie róbcie, moi drodzy, tego, czego nie lubicie, bo to jest najgorsza droga, żeby być nieszczęśliwym. Trzymajcie się. Miłego dnia, takiego pozytywnego. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj wam powiedziałem, to da wam tylko takie pozytywnego kopa do przemyśleń, szczególnie młodym. Róbcie to, co chcecie. Trzymajcie się. Cześć.